Odnieśliście już kontuzję?
Za dużo <laughs> na całe życie. Połamane palce, nadgarstek bardzo mocno połamany, kość policzkowa pęknięta, wiele zwichnięć, wstrząsy mózgu.
Zwichnięcia i skręcenia to właściwie jest jak taka nasza codzienność, można powiedzieć.
Codzienność. Nogi poobdrapane.
Jakieś obtarcia to już jest taki charakterystyczny znak. Piszczele od pinów w pedałach najczęściej.
Nie zniechęca was to?
No wręcz przeciwnie. Żeby nie było, że jestem jakimś masochistą, ale nie, jakoś nie.
Nie boicie się, że kiedyś to będzie o jeden wypadek za dużo?
To jest taka możliwość, ale z tym trzeba się liczyć i unikać tego.
Znaczy no jest, ale to możesz nawet iść ulicą i właściwie zginąć. Także, czy może to o tyle wiąże się z naszym stylem jazdy, no co prawda w Bydgoszczy mamy skatepark, jednak my preferujemy właśnie jazdę uliczną i przydałoby się takie miejsce, jakie jest na przykład w Gdańsku, czyli Skate Plaza.
Jazdę uliczną,
Nie jest to typowy skatepark, jest tam raczej więcej takich schodów, poręczy, wszystko jest zrobione właśnie z tego typu nawierzchni, no coś takiego. Najlepiej gdyby było zagrodzone, bo
jakieś finezyjne, jakieś tam kształtów falowanych, no, 6 lat.
I wyczynowo, czy tak?
6 lat poważnie. No można tak powiedzieć, od codziennej jazdy poprzez przeskoki na schodki, murki.
No, elo.
W centrum miasta, tam jest najwięcej pomników, schodków, murków.
1-8.
Macie już jakieś osiągnięcia? Bierzecie udział w jakichś konkursach? Bo wiem, że w Myślęcinku są organizowane.
Raczej nie. Akurat robię to dla satysfakcji własnej, dla adrenalinki. Nie muszę startować, nie chcę.
Jeździcie w ogóle do Myślęcinka ćwiczyć tam?
Ogólnie. Jedynie do tego starego skateparku, gdzie jest mało znany w lesie.
Też ci stać od ręki na hamowanie. Tak, ale teraz.
Są to rowery oparte o stalowych ramach, w filmie będziemy mówić, żeby nie było reklamy. Nie mają hamulców, amortyzacji. W miarę lekkie, gdzieś około 11-12 kg tysięcy może.
Typowe rowery do streetu tak zwanego, tak dyscyplina się nazywa.
Długo wytrzymuje wam jeden sprzęt?
Rama przeważnie na rok. <laughs>
No, już parę miesięcy.
Ceny też nie są małe, więc tak.
No właśnie chciałam zapytać, czy to jest kosztowny sport?
Bardzo, no, strasznie.
Złożenie takiego roweru, taki jak ten bynajmniej, to jest około koszt 4000. No jakby miał amortyzator.